Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do Niego, objęły Go za nogi, oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie oznajmicie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie. Tak, moi drodzy, rzadko kiedy towarzyszy mi takie napięcie, jak w tym dzisiejszym kazaniu. Boję się, że to będzie trudne kazanie. Może nawet niektórzy powiedzą, że za mało świąteczne. Ale uczciwość wobec tego Słowa Bożego, które dzisiaj słyszymy, każe rzucić parę myśli związanych z wiarygodnością Kościoła, z prawdą. To, co spowodowało, że chrześcijaństwo miało taki dynamizm, taką siłę w pierwszym wieku, może nawet do tego czasu, kiedy wreszcie zostało uprawnione przez Konstantyna, to można było powiedzieć, to właśnie to prawda. Prawda, czyli zgodność tego, co się głosi, z tym, co żyje.
I chrześcijanie nie tylko głosili Ewangelię. Chrześcijanie żyli Ewangelią. I to spowodowało, wielokrotnie już ten przykład mówiłem, powtórzę jedynie, że potężne cesarstwo rzymskie, z wielu różnych powodów oczywiście, ale które było otoczone przez różnego rodzaju filozofię, ideologię, że te potężne cesarstwo rzymskie zaczęło się chwiać. Wreszcie pojawiła się religia, pojawiła się wiara, która nie była czymś zewnętrznym, ale która wymagała od człowieka dotknięcia jego wnętrza. Bo zdajemy sobie sprawę z tego, że ten kult pogański, kult w świątyni rzymskiej, greckiej, on tak naprawdę był kultem zewnętrznym. Kult, który nakazywał oddawanie czci takim czy innym posągom, składanie jakichś ofiar, palenie jakichś kadzideł. Ale to, co było słabością tego kultu, to było to, że ten kult nie miał wpływu na życie wewnętrzne człowieka. Że istnienie bóstw nijak się miało do życia. I nagle chrześcijaństwo pokazuje, że nie o to chodzi w wierze, że jeżeli człowiek poznał Boga, jeżeli człowiek poznał to, co Bóg mówi, to nie może dalej żyć w takiej schizofrenii, że co innego w świątyni, co innego poza świątynią. Że nie może być tak, że co innego mówi się tutaj, a żyje się zupełnie odmiennie. No właśnie dlatego chrześcijaństwo miało taką siłę żywotną, miało na tyle taką siłę, która zaczęła przemieniać wiele systemów, ponieważ było szalenie związane z prawdą. Prawdą, która przenika człowieka na wskroś, dotyka jego serca. Prawdą, która nie pozwalała żyć w schizofrenii, żyć w rozdwojeniu, ale prawdą, która powodowała, że człowiek zaczął zmieniać życie wobec tej prawdy Bożej. I to jest właśnie moc chrześcijaństwa. Jeżeli dzisiaj myślimy o chrześcijaństwie, o Kościele, o chrześcijaństwie, jeżeli mamy jakiekolwiek dzisiaj wątpliwości wobec chrześcijaństwa, wobec Kościoła, to one właśnie dotykają istoty, dotykają prawdy. I to boli człowieka współczesnego, że nie ma prawdy. Że dziś ta prawda została zaprzepaszczona, że rzeczywiście coraz więcej postaw zewnętrznych, takich pogańskich, one mogą być nawet nacechowane pięknym kultem, piękną jakąś obrzędowością, ale są puste, nie są żywotne. I żeby było jasne, to nie jest tylko kwestia duchowieństwa. Chociaż, jak mówimy zawsze, są na świeczniku, więc najlepiej na nich widać. Ale to jest także prawda moja osobista, w moim życiu osobistym, w moim życiu rodzinnym, wreszcie w życiu społecznym, politycznym.
frazesów, które się mówi na zewnątrz, pięknych, a jednocześnie życia, które zupełnie jest inne. I właśnie to chrześcijaństwo jest dzisiaj słabe. W każdym tym przypadku, kiedy ta schizofrenia duchowa, kiedy to rozdwojenie, to odejście od prawdy jest, można powiedzieć, coraz większe. To chrześcijaństwo staje się mało wiarygodne, staje się pogańskie. Staje się chrześcijaństwem, gdzie człowiek zatracił prawdziwy obraz Boga. Bo jeżeli Bóg mówi prawdę, jeżeli Bóg jest prawdziwy, to co może mnie powstrzymywać od tego, żebym nie żył tym, co On mówi? To co może spowodować, że ja nie żyję tym, co Bóg mówi? To albo Bóg nie jest prawdziwy, albo traktujemy Go właśnie tak z przymrużeniem oka, na zasadzie pitu, pitu, tak się tylko gada. Albo by trzeba było zacząć zmieniać życie. Sami wiemy doskonale, że człowiekowi potrzebna jest prawda. Prawda o sobie. Przecież to jest warunek naszego rozwoju. Przecież na tym właśnie polega praca nad sobą, że człowiek poznaje swoje wady, swoje zalety, cnoty. Jeżeli mówimy, że poznaje, to staje wobec tego, co jest i dobre, i złe. I to, co dobre, chce jeszcze bardziej kształtować, bardziej wzmacniać. A to, co złe, stara się nad tym pracować, wykorzeniać to zło. I to jest szalenie ważne, by człowiek poznał prawdę o sobie, jaki jest. To, co wydaje mi się dzisiaj bardzo trudne w pracy z młodzieżą, to to, że mam wrażenie, że oni żyją w oderwaniu od prawdy. Miałem okazję obserwować niedawno, podczas pielgrzymki maturzystów, jakieś takie nawet nie rozdwojenie, czasami to jest rozstrojenie, rozczworzenie, że tak się wyrażę, swojej jaźni. Człowiek, który jakoś ma cząstkę wiary, ale jednocześnie ma wiele innych cząstek, które ze sobą nie mają nic wspólnego. Te światy wiary, życia prywatnego, życia społecznego nie zazębiają się. Człowiek jest jakby rozdarty wewnętrznie, ma zupełnie wiele różnych światów. I dlatego nie wie, jaki jest. Nie wie, kim jest. I dlatego tkwi w takim marazmie, może niekiedy w beznadziei, bo nie wie, co ma ze sobą zrobić. Tak bardzo potrzebujemy prawdy o sobie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że ta prawda o sobie bywa trudna.
Zobaczcie, jakie czasami mamy reakcje, gdy ktoś wytknie nam coś, co jest prawdziwe. I może niekiedy to nas boli, może niekiedy strzelamy focha, może niekiedy obrażamy się na tę osobę, nie chcemy mieć z tą osobą nic wspólnego, bo po prostu ta prawda boli. Jeszcze jakoś nie dorośliśmy do tego, by z tą prawdą się zmierzyć. By właśnie to, co zostało powiedziane, żeby ta prawda nas nie stłamsiła, ale żeby ta prawda spowodowała, że zechcemy to zmieniać. Potrzebujemy prawdy także w relacjach międzyosobowych. To, co zresztą bardzo często słychać w rozmowach z małżonkami. Jak bardzo potrzebna jest tam prawda. Jak bardzo boli człowieka to, gdy jest wprowadzany w błąd, kiedy jest oszukiwany. Kiedy nie mogę zaufać drugiemu człowiekowi, bo ktoś nadwyręży moje zaufanie, ktoś mnie okłamał. Ktoś, kogo kocham, kto jest dla mnie ważny. Czy w relacjach małżeńskich, w relacjach rodzinnych. Jak bardzo boli to, kiedy nie ma prawdy, która jest zgodna z rzeczywistością, bo to jest ta definicja klasyczna prawdy. Zgodność sądu, wypowiedzi, opinii z rzeczywistością, nie z tym, co ja czuję, nie z tym, jak mi się wydaje, z rzeczywistością, która jest, której nie kreuję, której nie tworzę. Ale ona jest taka brutalna, ta rzeczywistość, taka, jaka jest. I dlatego właśnie, jak bardzo potrzeba tej prawdy. No właśnie, człowiek, kiedy odchodzi od prawdy, musi kreować pewną rzeczywistość. Patrzcie, ta Ewangelia dzisiejsza pokazuje to doskonale. I zobaczcie, że fakty w tej sprawie nie mają żadnego znaczenia. Wykradli ciało, gdyśmy spali. To na miłość boską, skąd wiesz, co z tym ciałem zrobili, skoro żeście spali? A jednocześnie ci, co płacą za to kłamstwo, wiedzą, że jest bez sensu. Bo od razu mówią, gdyby to doszło do namiestnika, to my z nim pomówimy, wybawimy was. Kiedy człowiek nie zdecyduje się na życie prawdą, musi zacząć kreować jakąś drugą rzeczywistość, jakiś inny świat, w którym człowiek nabywa pewnych pojęć, nabywa pewnych zwyczajów, w których się zaczyna bardzo dobrze poruszać. Problem tylko polega na tym, że jest to świat właśnie wirtualny, nieprawdziwy. On tak naprawdę nie istnieje, chociaż człowiek może wiele sił wkładać w to, żeby udowadniać, że właśnie tak jest.
Prawda jest często bardzo bolesna. Prawda niekiedy przeraża człowieka. Zobaczcie, że rezygnujemy z prawdy, bo ona może boleć, bo ona może przerażać. Do dzisiaj, zobaczcie, utajniono dokumenty z katastrofy pod Gibraltarem, gdzie zginął Sikorski. Do dzisiaj. Wydaje się tyle lat po wojnie, wydaje się inny świat, a wraz się okazuje, że ta prawda, znana, doskonale znana w świecie polityki, nie może ujrzeć światła dziennego. Ponad 50 lat żyliśmy w tak zwanym kłamstwie katyńskim. I chociaż większość wiedziała, o co chodzi, to nie można było publicznie nazwać zbrodniarza zbrodniarzem, kłamcy kłamcą, bo ta prawda przerażała. 50 lat czekaliśmy, żeby było wreszcie rozwiązane kłamstwo żołnierzy wyklętych, przez wielu dzisiaj jeszcze nazwanych przeklętymi. Jak bardzo komuniści tych ludzi mordowali, się w głowie nie mieści. Wielu z nich przeszło przez niemieckie obozy, kaźnie. Wielu z nich walczyło w Powstaniu Warszawskim i największą ich zbrodnią było to, że byli Polakami, bo ta czerwona ubecja nie darowała, by ta Polska się odbudowała. Kwiat polskiej inteligencji, co Hitler nie wymęczył, czerwone ubeki to uczynili. Przecież nawet nie oddano zwykłego szacunku dla ciał. Wiele tych ciał ćwiartowano, odrąbywano głowy, chowano gdzieś indziej, aby tylko nikt nie zidentyfikował tych zwłok. Do dzisiaj jest problem. Jak bardzo dla wielu jest ta prawda niewygodna, do dzisiaj jest przerażająca. Wiele różnych innych prawd przeraża. Wielu nazywa tę katastrofę smoleńską kłamstwem smoleńskim. Pamiętam taką dyskusję szalenie ożywioną, szalenie. Myśmy się złapali zdrowo. Mówię, powiedz mi, co to za katastrofa. Samolot rozbity na setki, tysiące części w bagnistym terenie. Żelazna brzoza pancerna, gdzie pokazują wypadki innych samolotów, koszą całe łany. Ale boję się, że też ta prawda o tej katastrofie, znana, bo przecież Amerykańcy na wszystko mają dowody, że ta prawda jest przerażająca, pewnie dla wielu stron.
Czasami prawda przeraża. Czasami prawda powoduje, że nie jesteśmy w stanie wobec niej stanąć, bo fakty mogą być dla nas straszne. Czasami boimy się prawdy, bo prawda by pokazała, że jesteśmy naiwni, by nas ośmieszyła. Ileż to się nasłuchałem, że tylko kretyni się nie szczepią. Ileż można było się nasłuchać o tej rzekomo bezpiecznej komunii na rękę, gdzie nikt tego nie badał. Że trzeba wycofać gotówkę z użycia, bo tam też jest wirusów od groma, a woda święcona, broń Boże, wylewać litrami. Broń Boże się nie żegnać. Ile przekrętów na tych maskach, na tych respiratorach, ileż ludzi kasy natrzepali. Ja nie twierdzę znowu, że tam nie było wirusa czy czegokolwiek, ale patrzcie, ile kłamstw wobec tego wszystkiego nabudowano. Kiedy widziałem te tłumy kobiet wrzeszczących na ulicach i zapewnienie głównego lekarza, że przecież tam nie ma niebezpieczeństwa zarażenia, bo mają maski. I ta sama władza zabroniła pójść na cmentarze, bo są niezadaszone. No głupio przyznać, że coś tu nie gra, bo wyjdziemy na idiotów. Teraz karmią nas religią ekologizmu. Ratujmy Matkę Ziemię. No jest globalne ocieplenie, to prawda. I co, Europa będzie walczyła wbrew całemu światu? Potężne koncerny nie farmaceutyczne, tylko koncerny finansują tworzenie sztucznej żywności. I dziwnym trafem zaczyna się zakazywać hodowli wołowiny, hodowli świń. Bo przecież mamy jeść sztuczną wołowinę, za dużo poszło na to pieniędzy. Co to za walka z globalnym ociepleniem, kiedy można sobie dokupić kolejne partie emitowania CO2? To zaraz, to szkodzi to wreszcie, czy nie szkodzi? Tak, niekiedy prawda przeraża, bo niekiedy prawda odsłania, jak jesteśmy naiwni i słabi w tej manipulacji, której zostajemy celowo poddawani. Ileż takich półprawd, kłamstw wciąż żyje. Dotknęło nas ostatnio bardzo mocno właśnie to wszystko, co działo się z osobą Jana Pawła II. Dla tych, którzy pamiętają papieża, to bardzo bolesne. Dla młodych o zgrozo. Ileż memów, ileż prześmiewczych obrazów, wirtualnych kartek wysyłanych, które kpiły z papieża. Bo dla młodych to jest kolejny pomnik obalony i nic w zamian.
Ale znowu, patrzcie, jak bardzo zabrakło i tu prawdy, także w Kościele. Dlaczego w latach 90. tak zwanej Nowej Polski tych wszystkich ubeków w sutannach nie wyrzucono na zbity łeb? Bo co, bo byli biskupami niektórzy? Bo byli personami wielkimi? Pewnie, że uczciwie trzeba powiedzieć, że nie zrobiono lustracji nigdzie, ani w sądach, ani na uniwersytetach, ani w życiu politycznym. I to jest bomba z opóźnionym zapłonem, która wciąż razi i rozwala naszą tkankę narodu. Tak nas bardzo dzieli. Nie było stać nas na prawdę. Także wtedy, kiedy zatajano takie czy inne przestępstwa, takie czy inne grzechy. I to w wymiarze kościelnym, a także w wymiarze społecznym, narodowym, a może nawet powiedzieć taka czasami zmowa milczenia w rodzinie, przyzwolenie na pewne zło. Patrzcie, jak to boli. Patrzcie, jak to rozwala nas wewnętrznie, że jesteśmy wewnętrznie jakoś niepozbierani, okaleczeni, że jakoś przestajemy wierzyć w cokolwiek, nawet w to, co święte, bo mamy podejrzenie, że dzisiaj wszyscy kłamią. Wiele pieniędzy dzisiaj jest również przeznaczone na walkę z Kościołem. I wiele jest dzisiaj prawdy zakłamywanej, bo jest niewygodna. I zapamiętajmy to sobie, rzecz, która jest chyba warta do zapamiętania, że jeżeli takie potężne siły walczą z Kościołem, to walczą dlatego z tym Kościołem, bo on jeszcze, jeszcze ma w sobie prawdę. I będą walczyć z Kościołem. I nie podarują. I będą wyciągać coraz większe działa, chociaż wydawało się, że już większego po Janie Pawle nie można było wyciągnąć. Będą płacić potężne pieniądze, bo Kościół jeszcze jest jedynym miejscem, gdzie prawda o człowieku jest taka, jaka jest, nie taką, jaką chce ją widzieć świat. Z 52 płciami, z uczuciami, że człowiek czuje tę rzeczywistość, a nie widzi, przeżywa. Tylko że jest to prawda i o wielkości człowieka stworzonego na obraz i podobieństwo Boga, ale i o podłości człowieka, który potrafi grzeszyć, czynić zło.
Niech Bóg będzie uwielbiony za to, że w Kościele jeszcze jest prawda. Niech Bóg przywraca wiarygodność Kościołowi. Niech Kościół ma odwagę stawać wobec prawdy. Kościół i tej strony, i tej strony ołtarza. Cieszę się, że tak wielu z nas było u spowiedzi na święta Wielkiej Nocy. No bo to jest pierwszy wymiar walki o prawdę. Prawdy, która może być trudna, może bolesna, może dotykać głęboko serce, ale która wyzwala. Bo zawsze usłyszysz, ja Ciebie nie potępiam. Idź i nie grzesz więcej. Idź i żyj w prawdzie. Amen.